Szczęść Boże, drogie dzieci, drodzy rodzice, witam Was w kolejną środę na naszym spotkaniu ze Słowem. Zapraszam. Znajdujemy się dziś w nietypowym miejscu. Jesteśmy w Grecji, w miejscu, w którym ważne osoby wygłaszały swoją mowę. Co to za miejsce? Posłuchajcie.
Areopag w Atenach było to wzgórze na zachód od Akropolu. Na Areopagu obradowało najstarsze zgromadzenie Ateńczyków. Od nazwy wzgórza wzięła nazwę sama rada, organ, który miał strzec praw, obyczajów i moralności Ateńczyków. Tutaj wielu filozofów, polityków przemawiało. Tutaj także do swoich racji przekonywał święty Paweł.
Jak mogliśmy przed chwilą zobaczyć, Areopag to miejsce, w którym wielcy filozofowie, wielcy ludzie tamtych czasów wygłaszali swoje mowy. Również święty Paweł także znalazł się na Areopagu. O kim mówił? Wiadomo, o Jezusie Chrystusie, o Panu Bogu, który stworzył dla nas piękny świat, który nas wybrał, który dał nam Jezusa, który nas kocha. Mówił również o tym, że ten Jezus został zabity, a Pan Bóg wskrzesił go z martwych. Na te słowa nie wszyscy uwierzyli, ucieszyli się. Niektórzy pokiwali głową, powiedzieli: innym razem cię posłuchamy. O tym słyszymy w czytaniu. Posłuchaj.
Z Dziejów Apostolskich. Stanowszy w środku Areopagu, Paweł przemówił. Gdy usłyszeli o zmartwychwstaniu, jedni się wyśmiewali, a inni powiedzieli: posłuchamy cię o tym innym razem. Tak Paweł ich opuścił. Niektórzy jednak przyłączyli się do niego i uwierzyli.
Święty Paweł, choć bardzo się starał, nie zawsze odnosił sukcesy. Choć wiele razy przez jego nauczanie, przez jego dzieła wielu się nawróciło, to jednak tam, na Areopagu, nie wszyscy przyjęli jego naukę. Tak czasem bywa. Święty Paweł na szczęście się nie załamał, ale trwał dalej w Chrystusie i udał się do kolejnych miast, aby zdobywać dusze dla Jezusa Chrystusa. Choć tam na Areopagu poniósł porażkę, to jednak niektórzy poszli za nim i myślę, że to był wielki jego sukces.
Co dziś może być takim areopagiem? Na przykład szkoła, nasze podwórko, nasza rodzina. Tam my możemy, jak święty Paweł, iść i głosić swoim zachowaniem, sobą pokazać, że wartości, którymi żyjemy, o które Pana Boga prosimy, są ważne i że warto trwać przy Jezusie. Każdy z nas ma właśnie takie zadanie. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Bądźmy jak święty Paweł i w naszych domach, na podwórku, w szkole dajmy świadectwo, że warto trwać przy Bogu, że warto wyznawać wiarę w Niego. Może nie każdy nas przyjmie, tak jak nie każdy przyjął świętego Pawła, ale myślę, że warto, choćby dla tej jednej duszy. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Szczęść Boże i do zobaczenia. Na koniec zaśpiewajcie jeszcze piosenkę.
Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być.